Hej, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku z Crasha Bandicoota. Lecimy dalej e, od momentu, na którym zakończyliśmy. Dobra, pyk. Są owocki, jest yy, dobrze. Tutaj to, tutaj to, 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 tam była jakaś... Orzesz ty, no dobra. Indiana Jones be like run hopla. Dobra, tutaj są takie miejsca, gdzie możemy sobie na spokojnie zebrać i biec y, dalej. O! O! Dobra, łożysz ty, łożysz ty. Pięknie. Łotki jeszcze jakieś, wilki jakieś. Nie zebrałem owocka, bo mi gra nie pozwala. Ciekawe, czy nie zebrane też się e, zbierają. W sensie wystarczy... Nie, na pewno nie. Oho. Dobra, nie powinno to być takie niby trudne. Za owockami, za owo... A. Kurde, palec mi zjeżdża z gałki, no nie teraz! To jest bardzo zły moment na takie coś. Jest! Uff. Perfekt, siedem procent complete. Mhm. A, całej gry, no tak, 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 tak. Nieźle, dziesięć, okej. Okay. Klucze nadal nie wiem, z czego się zbiera. Słuchajcie, żeby było jasne, kamerka się jeszcze nie pojawiła, ponieważ nie miałem czasu jej, nie miałem czasu przygotować ramki. No obiecuję, że w następnym odcinku już na pewno na sto procent się pojawi. Miało się pojawić w tym odcinku, ale nie sądziłem, że tyle mi zajmie załatwianie pewnych spraw. Yeah. Chill on the leash, be like hopla, hopla, hopla. Łatwo z frajerami. O, żeż ty, nawet to są piranie niczym z Raymana. Oczywiście, <laughs> nie wiem, czy można nazwać inspiracją. Nie sądzę, żeby jedno było drugim inspirowane. Ciekawe, czy ja mogę je uderzyć. Nie wiem, chyba nie chcę ryzykować. Ha! To mi wyszło. Tu trzeba szybko. Hopla. No naprawdę? Are you guys serious?
Możesz ty. To naprawdę wystarczy odrobinę za wcześnie albo za późno wyskoczyć i można stracić życie, zginąć, a nawet umrzeć. Kurde, krwiożercze rośliny. A co to jest tam na dole, to świecące? Checkpoint? Dobra, jest bonus level, tylko teraz nie umrzeć w durny... A nie, bo chyba bonus level... Tak, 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 to się dało powtarzać. Więc spoko. Nie, tam nie wskoczę niestety. Nieźle. Bonus zaliczony w całości. Ej, zaraz, a to kółko co to jest? A to był ten teleport, Jezu, się przestraszyłem. Podobne rzeczy w tym Raymanie były, tylko że tamte wzięły ogniem. Nie, czekaj, stop, to było w, w Crashu też. Już widzicie sami, dzieje się tyle na tym kanale, tyle gier przerobionych, że zaczynają się wiksować w moim umyśle. Dobra, tylko trzy skrzynie, gro, chill out. Jakby nikt na tym nie ucierpiał, tak? Okej. Okay. Papu, papu. A, to jest boss. A nie mogę zrobić e, czegoś innego, w sensie, nie, nie. Nie, bo chciałem zejść na dół, ale to dopiero um, później. Papu, papu. Papu, papu? Papu, papu? E! E. Nie będzie to wcale takie trudne. Starczy na niego skoczyć. Wow, przecież jeśli tak to ma wyglądać, to łatwo. Niektórzy w Raymanie byli trudniejsi. Aha, wystarczy wejść na jego tron i czekać, tak? <laughs> Łatwo, w cholerę. Szybko poszło. Nie ma co. Idzie nam całkiem w porządku. Teraz mogę zejść tutaj. Coco Time Machine. E, okay. Do you want her to join your adventure? Ale w sensie, że co?
Okej. Aha! Nie, w każdej chwili mogę zmienić bohatera, tylko teraz pytanie brzmi, o co chodzi z tym? Nie, no dobra, wezmę ją, no nie wiem, zobaczymy. Jestem ciekaw, co... Co to zmienia, jaki to ma wpływ w ogóle, bo tego jakby nie miałem nigdy okazji sprawdzić, przecież nie grałem w tą grę. Ale umiejętności podobne. A może to jest po prostu postać dla dziewczyn? I don't know. Aha. No tak, ma to sens. Z moim skillem ma to sens jak najbardziej. Już uważam, że to jest śmieszne, że ta gierka ma liniowe poziomy, a one i tak są wykonane bardzo fajnie. Znaczy, kurde, no nie do końca o to mi chodziło, bo to źle zabrzmiało, to tak jakby liniowe poziomy to byłoby coś złego. Nie, nie, bardziej chodzi mi o to, że jest to naprawdę, naprawdę liniowy poziom. I one są na razie do siebie podobne, różnią się tylko poziomem skomplikowania. Ale wcale im to nie odbiera jak na razie. Nie męczy, bo są krótkie. O żeż ty. Nie, nie, nie zbiorę wszystkich. Niestety. Nie można mieć wszystkiego. Defeat five enemies with Coco Spin. Aha, to za to jest osiągnięcie. Fajnie. Dobrze wiedzieć. <gasps> Jezu, bo ja nie wiedziałem, że to jest to coś. To, to wyglądało, jakby nie było tego spadu. Ja ciekawe, gdzie będzie ten poziom bonusowy. I tak nie będę miał wszystkiego. No ale dlaczego? Dobra. Okej.
Czy to wymaga wielkiej koncentracji? Myślę, że nie. Myślę, że bardziej dokładności w sterowaniu. Żeby na pewno nie, nie spaść na jakąś byle krawędź, nie zsunąć się z niej przypadkiem. Wtedy jest okej. Nie, bo to mnie właśnie te szczury, kurde, załatwiły, nie? Aha, no zauważyłem, że to pękło, ale sobie myślę, dobra, nie spada, to jeszcze na to zostanę, nie? Jeszcze tam tego, a to nagle pach. Okej. Mówię, Crash Bandicoot uczy na błędach. To znaczy, <laughs> dosłownie, to jest gra, w której musisz umrzeć, żeby się dowiedzieć, jak dana platforma działa. One się od siebie oczywiście różnią i pewne rzeczy można się domyślić. No jest to jak, jak najbardziej na plus, no nie? Już to, już to wcześniej wspomniałem, ale warto to myślę powtórzyć. To bardzo fajny, bardzo fajny element. I bonus level. Try it. Let's go. Tam jest jeszcze życie i jedno. Okej. Oczywiście to są jakby nie... niewidzialne platformy. Czy ja mogę coś z nimi zrobić? Na razie nie. Are you guys kidding me? No wziął, wyskoczył, kurde, z piachu. A mój Boże, jest delay między atakiem. Dobra, my bad, my bad. Okej, przyznaję się, przyznaję się. Ciekawe, czy jak stracę życia, to co się wydarzy? Pewnie skończy się poziom. Tak to się skończy. Muszę zaczynać cały od nowa. Spadajcie, spadajcie.
Aha, on tu był jednorazowo. Mhm. Ej, a dobra, widzę, tu będzie trzeba wrócić po prostu. Dobra, czaję bazę. Kminie bobra. Czochram szczura. Krzyczę na jagienkę, dobra. Mamy to oczywiście nie stuprocentowo, ale to chyba nie ma za bardzo znaczenia. Jeśli ktoś zakłada, że ja przejdę taką platformówkę na sto procent, to powiem tak. Nie czuję, żeby to mnie w jakiś sposób nagrodziło, no bo jasne, to jest fajne osiągnięcie mieć grę zrobioną na sto procent, ale ja wolę grę mieć zrobioną na sto procent, która wynagrodzi mnie też czymś in-game i przy okazji to musi być naprawdę moja ulubiona gra. Dobra, wracamy do Crasha. Eee. No dobra, to jak najbardziej lecimy. Teraz nie rozumiem, czy ja będę... O, to jest jazda na dziku! Teraz jedziemy na paszczecie. Hopla. Ciach, ciach. Na razie idzie dobrze. No i dupa. Widzicie? Zawsze jak tak mówię, to po prostu nie idzie tak jak powinno. Ale ten dzik ma skok. Nie wiem, czy można to zaliczyć. Trzeba by się spytać sędziów. Jak tam mój rzut dzikiem. Dobra, dawaj. Łatwo. I bęben. No naprawdę? Tutaj też to tak działa? Trochę jest to pamięciowa też momentami, nie? Śmieszna jest ta gra. Naprawdę jest bardzo specyficzna. Nie wiem jak następne części, czy one się opierają dokładnie na tym samym. Chociaż ciężko powiedzieć, że na tym samym, bo to są liniowe poziomy, są stricte... A, stricte platformowe poziomy są. Co tam jeszcze jest? Eee, no nie, no w sumie tyle. Jest checkpoint. A nie, to życie jest. Nie, wiedziałem, że to się wydarzy. Tam jeszcze w ogóle coś się kręci. Ej, nie. Nie, dobra, już myślałem, że to jest od początku w tym samym miejscu, ale na szczęście nie.
Fajna nutka. I dźwięki. Kwik. Ui. Dobra. Ops. No, no właśnie. Jeśli chcecie mi powiedzieć, że to brakuje cierpliwości, może tak. Ale oprócz tego, jak już jesteś za bardzo skierowany w którąś stronę, to ciężej jest zmienić ten kierunek tak, żeby nie wpaść na, na tą postać. Na tego naszego tubylca. No i to jest ta jedna skrzynia, której mi zabrakło. No cholera. But you missed one boxes. One box, dude. Okej, to będzie ostatni poziom na wyspie. Interesting. Ciekawe, jaka ta gra jest długa. Kurde, no. Już na starcie zepsułem. Checkpoint. Dobra, pyk. Te bonus levele e, łatwo się zdobywa, łatwo się je robi. <laughs> Okej. No kurczę. Dawaj, Crash. Aha, teraz na tym trzeba wylądować. Dzięki, byku. Albo i nie dzięki. Znaczy, wspaniale. Raz jeszcze.
Trzeba tu brać odpowiednie rozbiegi. O nie. Czułem, że to się może nie udać. Noż ty. Okej, to się jakoś udało. Mam nadzieję, że... A, myślałem, że to będzie check. A, dobra, to jest ten poziom bonusowy. Dobra, let's go. Jest i on. Nie, nic tam nie ma więcej. Ona się ciągle wymyka, żeby nam pomóc, a on ją ciągle porywa. To jest dopiero e, déjà vu dla naszego głównego bohatera. Za chwilę ją widzieć z innym chłopem, to musi być przerażające. Zebrało się? Zebrało się. Eee, myślałem, że dam radę jakoś to zrobić. No i tyle. Kurde. No i spłonąłem. A już tak blisko byłem tego checkpointa. No nie, znowu to zrobiłem. Dobra, spadam jeszcze raz. Trudno. Zmarnuję życie, ale przynajmniej tym razem e, nie spartolę sprawy. Eee.
Jest i checkpoint. No, no kurde. Skupienie próbuję się tutaj odezwać moją, e, moim milczeniem, żeby ten poziom przejść idealnie. Chociaż o idealności tutaj raczej nie mogę namówić, bardziej miałem na myśli zrobienie to w miarę szybko. Ale jak sami widzicie, to totalnie nie popłaca. I dzieją się takie rzeczy jak to, na przykład roślina po prostu mnie bierze i zjada i mi się to wcale, wcale nie podoba. Kurde, co tu się dzieje? Ominąłem jedno, kurde. O no właśnie, to się za szybko to dzieje, ja nie wiem, jak ja mam to przeskoczyć, żeby to... Muszę chyba co drugie, no jak inaczej. O! No, to też było inteligentne z mojej strony. Tyle żyć straciłem. Mój przyjaciel z gry z małpą. No tak, ja myślę, że jestem na nich w stanie jedno do drugiego przeskoczyć. Inaczej tego nie widzę. Albo i nie dam rady. Ja muszę w takim razie tam wskoczyć dosłownie w momencie, w którym to się kończy, żeby jakoś zdążyć przeskoczyć.
Dosłownie kończą się płomienie. Nie od razu, jak już będą wygaszone, tylko jak się kończą, to w tym momencie muszę przeskoczyć. I to jest jedyna szansa, żeby to się udało. O, no właśnie. W ten sposób. Teraz tutaj spaść to byłby dopiero fail. Fail życia. Damn. Really? Dobra, ale odzyskaliśmy trochę żyć. Jakby twórcy wiedzieli, że może być to uciążliwe, prawda? What the hell? Okej. Hej, a tam? Tam to ja nie wiem, czy ja do tego ostatniego doskoczę. Tak, ale ledwo, naprawdę. Aaaa. No przecież to jest tak zrobione, kurde, specjalnie. Żeby spadać co chwila. Jak tylko się pomylisz. Wcześniej mi to jakoś yy, się udawało, bez jakiejś tam z, zbędnej dużej pomyłki, a tutaj... Tutaj to po prostu... Trochę tej cierpliwości musi brakować. Oczywiście. Oczywiście. Dlaczego nie? Dlaczego mielibyśmy jeszcze raz nie powtarzać tego samego, skoro tak dobrze się bawimy? Trzeba mniej więcej zapamiętać, gdzie to jest i to jest najgorsze, bo jak tak już lecisz w dół, to jest to dosyć uciążliwe. Dobra, to się na szczęście nam jakoś udało. Ale i tak tam to nie sprawi, że mogę tam się zatrzymać, bo te platformy trzeba obrócić uderzeniem. No widzieliście to? Te no zdążyły się obrócić zanim mogłem wejść. No nie no. No! Nie jest to najprzyjemniejsze.
Dobra, za nami w końcu ten poziom. Tak jest, więc teraz znajdujemy się w następnym e, etapie gry, ale to już w następnym odcinku. Także dzięki wam serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie oczywiście z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Do zobaczenia w następnych odcinku Wirtualna Piona. Na razie i cześć.